Na program zaprasza sponsor, organizator wyścigów konnych na torze Służewiec.
W dzisiejszym Gońcu Służewieckim podsumowanie siedemdziesiątych derbów koni arabskich, o nowym rekordzie toru służewieckiego oraz o najciekawszych gonitwach, jakie będzie można obejrzeć dziś na Służewcu. Derby koni arabskich dwa tysiące szesnaście rozegrane. Fantazyjnie zaplecione grzywy, dekoracyjne fryzury i zadbany wygląd świadczył, że na służewieckim torze stanęły do gonitwy konie piękne i waleczne.
I ruszyły! Piękny start, walka o prowadzenie.
Już od startu na dystansie trzech tysięcy metrów ostre tempo nadawały klacz Ofirka Fata oraz ogiery Estarion, Poryw i Mogadiusz.
Poryw i Mogadiusz, Mogadiusz usiłuje zaatakować Porywa, ale Poryw się bardzo dobrze broni. El Bahir jest na trzeciej pozycji i tylko te trzy konie się liczą, dwieście metrów do celownika. Mogadiusz, Mogadiusz czy z Porywem, ale chyba zobaczymy jeszcze chwilę i Mogadiusz wygrywa siedemdziesiąte derby, drugi Poryw, trzeci El Bahir, na czwartej pozycji Mufkuza Fata.
Błękitna wstęga derb przypadła Mogadiuszowi. Nagrodę dla hodowcy odebrał Janusz Ryszkowski w towarzystwie pięknych córek. Dwudziesty trzeci dzień sezonu wyścigowego przyniósł też nowy rekord służewieckiego toru.
I kapitalnie były derbista Alladyn. Alladyn chyba w tej chwili jest pierwszy. Alladyn Tefkir Mufid. I za chwilę w celowniku Alladyn.
W gonitwie o nagrodę Figaro ogier Alladyn z dżokejem Aleksandrem Reznikowem pokonali dwa tysiące czterysta metrów w czasie dwie minuty czterdzieści trzy i pięć setnych sekundy, aż o jedną sekundę poprawiając rekord z dwa tysiące jedenastego roku. Gratulujemy! A już dziś na torze Służewiec gonitwy rozpoczną się od godziny piętnastej. W późne niedzielne popołudnie o godzinie siedemnastej wystartuje gonitwa o nagrodę Kozienic z udziałem słynnego już czempiona ogiera Wabank.
Dziś o osiemnastej klasyczna gonitwa dla klaczy pełnej krwi angielskiej, trzyletnich, gonitwa Oaks, Liry. Na starcie stanie jedenaście klaczy, nie ma pewnej faworytki, więc czekają nas niesamowite emocje.
Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie internetowej tor służewiec kropka p l.
Na program zaprosił sponsor, organizator wyścigów konnych na torze Służewiec.